Siema, jesteśmy na Instagramie kreatorów Stumble Guysa. Ja obserwuję ten Instagram, obserwuję też Chipson Adora. 100 zł? Co to robi 100 zł polskie? A dobra. Nie chcę się straszyć. I dzisiaj wam pokazuję nowe skiny Stumble Guys. Nowy skin, który będzie, to będzie ten nowy legendarny będzie się nazywał tak. Czekajcie. Ale będzie się nazywał Brazilian King. Słuchajcie, to jest król brazylijski. Oczywiście to dodamy się taki skin i spróbuję to dropnąć. Przechodzimy do drugiego. Drugi to jest Japan Robot. Japan Robot. I z tyłu ma literkę 3. Dziękuję bardzo twórcom gry za wysłanie skinów nowych Stumble Guys. Trzecim skinem już wam pokazuję. Jest to Stanis Borwar, czy coś tam. Jest to Stanis, czyli Hiszpania. Z Hiszpanii trasuje do niego, ale w sumie tak mi się nie podoba jakby. Nie podoba mi się tak ten skin, ale jest fajny. I przechodzimy do drugiego, czwartego skina. Czwartym skinem jest... To jest chyba legendarny, ale nie wiem, czy to jest legendarny ogólnie. Ale nazywa się Kerman Leon. Leon czy to Lion? Myślę Lion. No. Ogólnie te wszystkie skiny są w Mistrzostwach Świata, więc dlatego Stumble się dodał, ale nie pamiętam, że był taki team drużyny. Lecimy do następnego skilla. Następnym, a tym skillem jest chyba epicki, dobra. Epickim jest South Terena Tiger. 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 To jest ogólnie tygrys. Ja coś tu piszę. Chyba dostosuję, ale to jest chyba polskie.
To jest skin, który w sumie bardzo mi się podoba, ale jednocześnie nie. No dobra, lecimy do następnego. No dobra, widzicie już następnego skina. Następnym skinem jest USA Aturi Donald, czyli kosmita z USA. Idziemy do kolejnego. I on jest fajny, bo z USA. Następnym skinem jest epicki skin. Nazywa się Argentina Shark. Argentina Shark. To jest. Blokowałem tego skina już. On w ogóle, jak sobie wejdziecie do Stumble Guysa, to zobaczcie sobie, że on ma taką samą bluzkę jak chyba Leo Taxi.
Chyba czapka to też do prania pójdzie.
Ale patrzcie. Rekin.
Nie wiem jak.
To jest rekin, ma dziewiątkę. A Leo Taxi ma tak dziesiątkę? Czekajcie.
Chyba to trzeba.
Tak, dziesiątkę. To nie wiem, ale podoba mi się ten skin widzowie. Fajny jest, do 3 to na Leo Taxi. W sumie to jest rekin, więc w sumie nie chcę to ale jeszcze jakbym mógł go jeszcze tak w ogóle o to odwracać, to było fajne. Lecimy do następnego. Mamy teraz skina, która nazywa się Francis Rex. I on jest z innego kraju, nie wiem, jak z USA. Jak w USA. Dobra, ten ogólnie ten <coughs> te wszystkie skiny mam, które mam pokazane będą dodane w piątek, czyli właśnie dzisiaj o godzinie 13. Ja to nagrywam trochę później, bo znaczy ja to nagrywam o 12, ale wrzucę to o 15. No i dobrze, lecimy do następnego. A tym skinem jest Mexican Boer. Ma 6 z tyłu. Nie wiem, dlaczego nie widać z przodu. Jest zablokowany, bo nawet widać. A to nie ja. No tutaj jest jakiś Polak, który mi wysłał, ale to jest kreator. Prawdziwy to jest nice. Wysłał mi na język polski.
Nie wiem. Lecimy do następnego skina. Następnym skinem jest Selgan Lion, który jest bardzo podobny do tego skina, którego mieliśmy wcześniej, czyli na przykład Leonidas lub Caramel Lion. Ale ten epicki się wyróżnia. Ma inną koszulkę i zgadnijcie, jaki kraj. Nie zgadniecie chyba nie, nigdy. Oczywiście widać już tu od razu po kolorze czerwonym, niebieskim i żółtym. Ale dobrze, lecimy do następnego skina. Następnym skinem jest dla każdego z nas skin, który nazywa się Itail Troll, czyli włoski troll. Ale nie będzie dla każdego za darmo, tylko on jest skinem rzadkim. Czyli mamy wszystko rzadkie, epickie, legendarne. I mamy właśnie w tych rzadkich mamy tego skina. Lecimy do następnych innych i tego, który będzie za darmo. Drugim skinem jest Ildaden Catitant, który jest skinem jakby prawie taki samym jak tamten, ale też jest rzadki. Chciałbym wam jeszcze pokazać, to jest no, serio rzadki, ale lecimy do następnych rzeczy. Kolejne nowe rzeczy to jest właśnie, te są nowe rzeczy. Czyli to będzie tam w karnecie. Ale to będzie można dropnąć tą pa, pri, pu, pa, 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 pa. A te emotki to będzie można dropnąć. Właśnie w tym. To są nowe rzeczy, które będą za darmo. Tak, te i te skiny będą dodane. Czyli ten skin Superfan będzie dodany. On już pokazywałem, ale jeszcze raz to dodam, bo jest bardzo fajny. A ten będzie za darmo do odebrania. Już dzisiaj o 14:30. A kończę tym miłym akcentem do Koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie lajka i suba, to więcej filmików takich, gdzie tak mówię wam, co jest nowego dodane. A ja się z wami żegnam. Nara!